Jakim trzeba być debilem, żeby dać 3 sprawdziany w jeden dzień? Napiłabym się czegoś. Serio? Znowu nie wzięłam z domu. Klasyk. I takim sposobem wydam ponad 3,50 na zwykły sok pomarańczowy. Zdzierstwo. O! Co ty robisz, wariatku? Ja przepraszam. Co mi po twoim przepraszam, jak jestem ubaprany jakimś pomarańczowym gównem. A co ja mogę więcej zrobić? Policzymy się po lekcjach. Co za furiat. A więc teraz zabieram was w dwuosobowe grupy. Mało mnie interesuje, czy się lubicie, czy nie, po prostu projekt ma być zrobiony. A będzie on dotyczył przyczyn katastrof ekologicznych w wybranym przez was mieście. Zacznę już rozdzielać, bo zaraz upłynie połowa lekcji. Alex do Elizy, Simona i Rioc do Meith. Co? Świetnie. Nie będę się z wami wykłócać. Projekt ma być gotowy na za 2 tygodnie. Jeżeli go nie zrobicie, dostaniecie jedynki. Przypominam, że ocena z projektu jest wagi 3. Super. Meith! U mnie czy u ciebie? Jesteś świetna. Ogarniasz ten temat i w pół godziny napisałaś już prawie 2 kartki. Chętnie bym ci pomógł w tym projekcie, ale 3/4 nieobecności na tym przedmiocie by to usprawiedliwiło. <laughs> Nie no, spoko. Możesz mi powiedzieć, która jest godzina? Już ci mówię. 16:20. Aha, obawiam się, że będziesz musiał się już zbierać. Coś się stało? Nie, po prostu śpieszę się na trening. Gramy na pianinie. Okej, rozumiem. A następnym razem może dokończymy u ciebie. Wiesz co... Znaczy, jak nie chcesz albo nie możesz, to nie ma sprawy. Ja nie mam nic przeciwko, żebyśmy tutaj dokończyli.
Okej, więc moglibyśmy... Jednak wolałbym, żebyśmy kończyli go u ciebie. Okej, w porządku. Czyli projekt zostaje na razie u mnie. Maeve. Tak? Przepraszam za to, że byłam zły na korytarzu. Po prostu niecodziennie ktoś mnie oblewa sokiem z pomarańczy. <laughs> Okej, a w sumie ja ciebie też przepraszam. Powinna być ostrożniejsza. Poza tym też troszeczkę oberwałam. To ja będę leciał. Cześć, Maeve. Pa.